Nad Dunajcem nieopodal osiedla Bereki przy ulicy Studziennej mam do sprzedaży budynek mieszkalny parterowy z poddaszem. Budynek usytuowany jest na działce 1,5 arowej. Na parterze mamy niespełna 70 m², więc ten jeden duży pokój, duża kuchnia, łazienka, pokój, takie dwa pokoiki. Budynek jest ogrzewany piecem węglowym. Tu jest centralne ogrzewanie węglowe, kanalizacja miejska, woda, to jest studnia i jest możliwość przyłączu gazu. Na poddaszu są dwa pokoje. Budynek jest częściowo podpiwniczony jeszcze. Na działce jest pomieszczenie gospodarcze 27 metrów kwadratowych. Tu mamy ten drugi pokój. Budynek jest drewniano murowany. Dom nadaje się do remontu. Blisko mamy ścieżki rowerowe, ścieżki piesze. Lokalizacja jest bardzo dobra. Niedaleko mamy rynek, mamy tutaj Dunajec, centrum miasta.